Absolutnie każdy, kto robi facebookowe reklamy na pozyskiwanie kontaktów, zna narzędzie, jakim jest Zapier, i używa go do automatycznej wysyłki leadów z Facebooka na Slacka, do arkusza Google, do CRM-u klienta. Wiele osób zna również Make'a i właśnie tego narzędzia używa do automatyzacji kampanii leadowych, do automatyzacji wysyłki leadów. No i większość osób, które zna te narzędzia, przestaje eksplorować ten temat dalej, przestaje szukać narzędzi podobnych, z tego względu, że te dwa narzędzia spełniają w zupełności ich oczekiwania. Jeśli ktoś chce mieć troszeczkę droższe narzędzie, ale z mega przyjaznym UX-em, no to wybiera sobie Zapiera, natomiast jeśli ktoś chce zaoszczędzić i pójść na pewne kompromisy, jeśli chodzi o wygodę w użytkowaniu, to wybiera Make'a. Natomiast ja znam narzędzie i stosuję je, używam go od 3 lat, które jest tanie i dobre. Hej, cześć, siemanko, ja jestem Piotr Stypek-Stypiński i zajmuję się tworzeniem facebookowych reklam na pozyskiwanie kontaktów, tak zwanych reklam lead generation, a dzisiaj chcę się podzielić z Tobą narzędziem, jakim jest Pabbly Connect. Kurczę, Pabbly Connect jest to bezpośrednia konkurencja dla Zapiera, bezpośrednia konkurencja dla Make'a, dla ogólnie software'u tego typu, dla software'u, które służy do automatyzacji tasków. I jeśli ja mam wydać swoją opinię, no to jest to idealna hybryda, jest to idealne połączenie, jest to a raczej idealna alternatywa dla Zapiera. Oczywiście, jak wszystko, również Pabbly Connect ma swoje plusy i minusy. Zdecydowanym plusem Pabbly Connect to jest ogromny plus i ogromna przewaga jest to cena. Z tego względu, że cennik jest bardzo atrakcyjny, tak naprawdę zaczyna się chyba od 16 dolarów miesięcznie i mamy w tym 12 tysięcy tasków, 10 tysięcy, tak, 16 dolarów miesięcznie i 10 tysięcy tasków, gdzie tu task to jest jedno użycie całego workflow, o ile dobrze pamiętam. Więc jest to naprawdę przepotężna, przepotężna konkurencja cenowa. Jest to o tyle wygodne, że ja w ciągu wyłapałem deal na Pabbly Connect, <laughs> lifetime deal. Zapłaciłem raz chyba 300 dolarów i było to tyle, ile płaciłem za Zapiera w ciągu miesiąca. No, miesiąca to przesadziłem, w ciągu 3 miesięcy, no bo ja tych tasków potrzebuję około kilkunastu tysięcy każdego miesiąca. Więc tu, jeśli chodzi o samą cenę, jest to nie do porównania.
Ogromną kolejną przewagą Pabbly Connect jest dostępność wielu, wielu bardzo dziwnych aplikacji, których nie znajdziemy nigdzie indziej. To jest właśnie w ogóle w ten sposób poznałem Pabbly Connect. To znaczy jeden z klientów, którego zaczynałem obsługiwać, używał bardzo egzotycznego CRM-a. Ten CRM był na tyle niespotykany, że nie było go ani w Zapierze, ani w Make'u, których właśnie w tamtym czasie używałem. Więc ja napisałem do supportu tego CRM-a, tego egzotycznego CRM-a z pytaniem, jak ja mam to do cholery zautomatyzować z lead adsami facebookowymi i support mi dał namiary na Pabbly Connect. Oczywiście to było około 3 lat temu i wiele aplikacji, których nie było wtedy w Make'u, w Zapierze, już w Make'u i Zapierze są. I te bazy są stale rozwijane. Natomiast odkąd korzystam z Pabbly, nie miałem sytuacji, w której musiałem szukać innego narzędzia do automatyzacji, ponieważ w Pabbly czegoś nie było. Więc to jest na pewno kolejny plus. Natomiast jeśli chodzi o minusy w porównaniu do Zapiera, no to jest taki, że w Pabbly nie znajdziesz takiego eventu, nie znajdziesz takiej automatyzacji wbudowanej jak email by Pabbly. To znaczy, jeśli na ten moment wysyłasz klientom leady przez maila i używasz do tego akcji email by Zapier, to nie znajdziesz odpowiednika w Pabbly. Oczywiście możesz wysłać leady mailem używając Pabbly, ale musisz skonfigurować albo wysyłkę przez Gmaila, albo przez swoje SMTP, co oczywiście nie jest jakimś problemem, ale trzeba przyznać, że jest to po prostu wada, no bo trzeba wykonać dodatkową konfigurację, dodatkową pracę. Nie jest to takie plug and play jak w przypadku Zapiera. Więc tyle słowem wstępu. Przejdźmy sobie teraz do omówienia interfejsu użytkownika, doświadczeń z użytkowania oraz skonfigurujemy sobie pierwsze workflow, w którym wyślemy leada do arkusza Google. Leada z formularza kontaktowego na fejsie. Ok, jesteśmy w dashboardzie Pabbly. Jak widzisz, jest on bardzo czytelny, jest on bardzo przyjemny dla oka. Jak 3 lata temu zaczynałem używać Pabbly, nie wyglądało to tak dobrze. Powiem szczerze, że wyglądało to bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjaźnie i to jest dość dobre określenie, bardzo delikatne. Mamy tu ilość tasków, które nam przysługuje. W moim planie jest to 12 tysięcy. Ilość skonsumowanych tasków, taski, które nam zostały. No ja to nagrywam 3 grudnia, więc No właśnie się odnowił plan, nie wiem, po co o tym mówię. Wszystko jest bardzo czytelne. Po lewej stronie mamy foldery. No foldery do czego służą, pewnie się domyślasz. Tworzysz sobie folder, w którym zapisujesz sobie swoje automatyzacje, swoje workflow, które stworzysz. Ja pamiętam właśnie, jak zaczynałem korzystać z Pabbly, ach, nostalgia, to te foldery nawet nie były posortowane alfabetycznie. Jak tworzyłeś nowy folder, to on się zapisywał na końcu. Jak miałeś tych folderów więcej niż kilka, no to już zaczynała się przygoda z tym, żeby to wszystko poznajdować. Teraz już jest elegancko wszystko posortowane. Dobra, przejdźmy sobie do stworzenia workflow. Jak możesz się domyślić, klikając Create Workflow i wyskoczy nam pop-up, z którego możemy sobie wybrać dwa style buildera. Pierwszy builder, który nam się podpowiada, nowy, jest on zainspirowany tym, co znasz z Make'a. To jest dokładnie ten builder będzie wyglądał tak, jak wygląda Make, chociaż nie, będzie wyglądał lepiej. Będzie wyglądał lepiej moim zdaniem. A drugi builder to jest to builder klasyczny i jest to taki builder, który możesz znać z Zapiera i ja wybieram właśnie tę opcję. Jest ona dla mnie dużo bardziej wygodna, dużo bardziej czytelna, dużo przyjemniejsza do użytkowania. Nazywamy sobie nasze workflow, wybieramy folder, w którym ma być zapisane. Ja zapiszę to w folderze domowym, klikamy Create. Sekundkę czekamy, aż nam się załaduje kreator. No i super, lecimy z tematem. Tu jeśli wykonywałeś jakieś automatyzacje, czy to Zapierem, czy to Make'iem, nie będzie dla Ciebie żadnego zaskoczenia. Szukamy sobie aplikacji, która będzie naszym triggerem, aby wybrać później trigger event, lead, Facebook Lead Ads, bo właśnie to chcemy skonfigurować. Trigger event. Do wyboru mamy New Lead, Instant oraz New Lead. New Lead od New Lead Instant różni się tym, że New Lead Instant jest to wysyłka leadów natychmiastowa, natomiast New Lead, na tą wysyłkę musimy poczekać. To nie trwa natychmiastowo, trzeba poczekać. Kiedyś to sprawdzałem od około 30 sekund od 30 sekund do 120 sekund, czasami troszkę dłużej, ale w niektórych scenariuszach te 120 sekund może mieć znaczenie. Wyobrażam sobie, że na pewno są takie scenariusze, więc jeśli potrzebujesz natychmiastowej wysyłki, jest to new, wybierasz New Lead Instant. Mi na tym obecnie nie zależy, wybieram New Lead, klikamy sobie Connect i teraz wyskoczy pop-up, wyskoczy, to nie jest pop-up, wyskoczy okno, w którym musisz skonfigurować swoje połączenie z Facebookiem. Domyślnie będziesz widział te okno, klikasz Connect with Facebook Lead Ads, wyskoczy Ci pop-up, w którym się logujesz do swojego Face'a. Oczywiście ja mam to zrobione, więc wybiorę istniejące już połączenie. OK, klikamy sobie Save.
Facebook Page, tu wyskoczy Ci lista wszystkich facebookowych stron, które możesz obsługiwać. Wybierasz sobie pożądaną stronę. Lead Add Form. Tu natomiast wyskoczy Ci lista wszystkich formularzy przypisanych do strony, którą wybrałeś wcześniej. Klikamy sobie Save and Test Request. Ze względu na to, że wybrałem jako trigger New Lead, to pobrały mi się dane wysłane wcześniej w tym formularzu. Natomiast jeśli wybierzesz New Lead Instant, będziesz musiał, będziesz musiała wysłać leada testowego i dopiero później te leady zostaną wysłane. I to jest właśnie kolejny minus, jeśli porównamy sobie Make'a, przepraszam, nie Make'a, Pabbly Connect do Zapiera, bo w Zapierze w samym narzędziu możemy sobie wysłać leada testowego. W Pabbly Connect nie ma takiej funkcji, musisz logować się do tego facebookowego narzędzia do testowania leadów i tam stworzyć test leada. Ok, zaczytało, nie wiem, czy się tak powinno mówić, zaczytało, pobrało nam dane z formularza kontaktowego i wybieramy kolejny krok. Ja chcę, aby w moim arkuszu Google'a zapisywała się data, kiedy ten lead został wygenerowany. I ogromna przewaga Pabbly Connect nad Make'iem jest taka, że tu formatowanie daty jest niezwykle proste. Wybieramy aplikację Date Time Formatter by Pabbly i wybieramy sobie z listy Action Events to, co chcemy zrobić. Możemy sformatować datę oraz strefę czasową, samą datę, samą strefę czasową, wyodrębnić lub dodać czas, zwrócić, czyli zaczytać, zapisać naszą obecną datę i ja wybiorę właśnie sobie tę opcję. Klikamy Connect i masz tu listę, bardzo długą listę różnych formatów daty i godziny, w jaki sposób ma być to zapisane. Możemy zapisać całą datę z godziną, możemy zapisać samą datę, nie ma z tym najmniejszego problemu i jest to właśnie dużo łatwiejsze do ogarnięcia niż na przykład w Make'u. Z tego względu, że nie używałem dawno Make'a, ale pamiętam, że tam trzeba było jakieś kurcze w nawiasach wpisywać tą datę, wybierać strefę czasową ręcznie. Było to strasznie utrudnione, strasznie było to nieprzyjemne. Nie wiem, czy dalej tak jest, bo dawno tego Make'a nie używałem, jak mówię. Jeśli teraz jest to intuicyjne i ktoś z Make'a to ogląda, to przepraszam, nie wysyłajcie mi pozwu, jesteście super. Więc ja chcę, aby moja data zapisała się w formacie dzień, miesiąc, rok. Klikam zapisz i przetestuj request. No i mamy etykieta, typ, obecna data, result, obecna data, w sensie dokładnie, <laughs> dokładnie obecna nasza data, super. Klikamy sobie plusik, ponieważ chcę dodać kolejny krok w mojej automatyzacji, w moim workflow. I teraz wybieram sobie aplikację. Jaką wybieram? Sobie aplikację Google Sheets sobie wybieram, bo właśnie do Google Sheetsa chcę wysłać mojego leada. Action Event, Add New Row, bo dokładnie to chcę zrobić. Chcę dodać nową linijkę.
I tu ponownie musisz skonfigurować, jeśli wcześniej nie używałeś, nie używałaś Pabbly Connect, musisz skonfigurować nowe połączenie poprzez zalogowanie się do konta Google. Ja już takie połączenie mam utworzone, więc wybieram już istniejące, klikamy zapisz. OK, Select Spreadsheet, wybierasz sobie z listy swoich arkuszy, w którym arkuszu chcesz zapisać dane z tego leada. No i wykonujesz pracę, którą już na pewno znasz z każdego innego narzędzia do automatyzacji, czyli dopasowujesz dane z formularza kontaktowego do odpowiedniej kolumny w arkuszu Google'a. Data, wybieram datę, kiedy został wygenerowany lead, imię, numer telefonu, adres mailowy, OK. Dobra, super, widzimy, że mamy sukces, sprawdzimy. Tak, mamy sukces, to jest dokładnie ten lead, także jak widzisz, zrobienie takiej automatyzacji było bardzo proste. Ok, teraz warto jeszcze wejść w ustawienia workflow, nie workflow, workflow, wybrać opcję Auto Re-Execution Settings i wybrać sobie 5 ponownych powtórzeń. To znaczy, jeśli któryś z tych kroków, który zrobił workflow, zakończy się niepowodzeniem i Twój scenariusz nie zadziała, to Pabbly samodzielnie podejmie jeszcze 5 prób przetworzenia całego workflow, aby wykonać task z sukcesem. Więc sobie zapiszemy, OK, mamy to. Kurczę, i to by było na tyle. Jak widzisz, jest to bardzo proste narzędzie w obsłudze. Jest to bardzo fajna alternatywa dla tych najpopularniejszych. Daj znać w komentarzu, czy znałeś narzędzie Pabbly Connect. Niestety nie mam reflinka, który dałby Ci 50% rabatu. Musisz kupić w standardowej cenie, jeśli się zdecydujesz na te narzędzie. Z mojej strony jest to wszystko. Zostaw komentarz. Jeśli masz jakieś pytanie, to napisz do mnie na Instagramie Digital Stypek, bo odpowiadam na 100% DM-ów. A teraz zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu, który podpowiada się gdzieś koło mnie.